Dobra, papier, kamień, nożyce, 3, 2, raz. Nic nie widzę, więc mi mówcie.
Murzyn ostatni.
Murzyn ostatni. 3, 2, raz. 3, 2, raz.
Czyli ja
Jakonn pierwszy, Kosa drugi, Murzyn trzeci.
Ja zaczynam.
A, Murzyn pierwszy, Jakonn drugi, Kosa trzeci. Murzyn pierwszy, Jakonn drugi, Kosa trzeci. Okej. 30 sekund na jeden temat wszyscy i później 30 sekund bez tematu. Zaczyna Murzyn, a temat to wspomnienia z... Dobra, to najpierw jury. <laughs> Dobra. Wierzbik raz, GML 2.
Ja nie byłem jeszcze.
Ryba 3.
Pięciu.
Wolwi 4. Koper 5. Dobra, temat to bajki z dzieciństwa.
Okej.
Jał, jał. Czy cokolwiek. Jał, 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 jał. Czy cokolwiek, czy cokolwiek, czy cokolwiek. Jał, jał, jał. Ha, bajki z dzieciństwa, ja tak to widzę, jak Olek w dzieciństwie widział Teletubisie. Jeszcze raz i wejdę tak lekko, najbardziej w tej bajce, jarał się torebką. Jeszcze raz i wejdę tak mendo, a w środku chciał być królewną Śnieżką. Yo, yo, i sprawdzaj leszczu, bo chciał być ta śpiocha brany przed siedmiu. Yo, i właśnie, sprawdzaj, zobacz, jak krasnoludek mogę cię dzisiaj przekopać. Jeszcze raz, sprawdzaj srogo, a krasnoludek przy tobie, to twój poziom.
A, dobra, myślałem, że inny temat. Yo! Ej, wchodzę na beat, wchodzę tu nie z Lancem Man. Ej, jakie bajki napisał Andersen. Yo, i kiedy wchodzę, sprawdzę, tutaj sprawdzaj ziomek, twój styl to co? Jedynie bajka i kiedy wchodzę, naprawdę jadę tutaj na wczówkach. Jest tu atomówka, bójka, bajka i brawurka. Yo, i kiedy wchodzę, naprawdę tu sowę. Bójka, brarka i brawurka, ja robię brawurę, yo. I kiedy wchodzę, ziomek, jadę tutaj sprawdź tu dzieciom. Bo kiedy wchodzę, Cartoon Network, yo. I kiedy chodzę, każdy kmini, kmini. Patrzę na tych leszczy, mini, mini, mini.
Yo, yo, yo,
Jo. Z twoją nawiną to idź kurwa czyścić stracze. Lubisz się? Tiki wiki, jesteś odkurzaczem. Wiesz o co chodzi kurwa? Nic nie gracze ziomek, wiesz o co chodzi kurwa? Wygrana w moją stronę. Ej, właśnie tak, to jest ta bajka. W twoich uszach jest raj dla Kubusia, puchatka. Właśnie tak, ziom, to było dobre. Róbcie hałas, a im zróbcie pogrzeb. Właśnie tak, ziom, zakopię was szybko, wiesz o co chodzi, nie wiesz z kim tańczysz. O, właśnie tak, ziom. Dam to dalej, 5 sekund, dawaj, jedź dalej. Dalej.
Murzyn, bez tematu.
Yo, yo! Bang, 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 yo, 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 czy cokolwiek, czy cokolwiek, czy cokolwiek, czy cokolwiek. Raz, raz. Bang, bang. Czekaj. Yo, i kiedy... Czekaj. Dobra. Yo, kurwa, no ten bity wali, czekaj. Hej, kiedy wejdę, sprawdzaj to mendo, jaką w teletubisiach robił za słoneczko. I nieważne, sprawdzaj to pało, jego laski olewają jak Johnny'ego Bravo. Jeszcze raz, tak to rozkminiam, a ty weź się mendo, przefarbuj na blondyna. Jeszcze raz i to będzie szczere, a w blond włosach mógłbyś zostać Eminemem. Jo, właśnie tak to umiem, blondyn chuj, gra gorzej niż skuter. Jeszcze raz, proste tak zobacz, skuter, no fakt, trzeba go zatankować. No właśnie, zatankować, opcja pewna, bo jego laskę zalałem dziś do pełna. Yo, yo, ej, sprawdzaj, a na benzynowej możesz robić jak małpa.
Yo, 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 słoneczko, słoneczko. Yo, ej, twoja pana jest baterią słoneczną. Wiesz dlaczego? Ładuję ją, jestem słoneczko. Yo, kiedy wchodzę, jadę ziombel. Napierdalam, to nie żaden Colgate. I kiedy wchodzę naprawdę na bitach sobie tutaj latam, patrzę na tych dwóch typów, same miodowe lata. Yo, ziomek, jadę tutaj z draką, zapominasz, że wpada ja był pagon. Yo, i kiedy wchodzę naprawdę nie jestem tutaj w błędzie, rozpierdalam murzyna tak jak w harendzie. Ziomek, ej, to jest opcja dzisiaj dziwna. Nieważne czy harenda, czy arytmia, yo. I tak naprawdę jadę na kobiercach, nieważne czy arytmia, każdy ma zawał serca.
Yo, jak daję palce, każdemu się cieszy gęba. Miodowe lata dostajesz pierdol jak Norek na derbach. Yo, właśnie tak, każdy kmini, wiesz o co chodzi, kurwa, nie wie kto tu jest w jury. Tutaj jest w jury ktoś, zawsze postawi na mnie, wiesz o co chodzi, kurwa, wygrałem tą walkę. To było proste, kurwa, co do czego nawiązać, do skutera jesteś chujowy jak dwusuwowy. Wiesz o co chodzi, mam hardkorowy styl, wiesz o co chodzi, a ty nie wiesz o co chodzi mi, kurwa, co pierdolę, ziomek. Robisz hałas, ale ja kurwa głupoty pierdolę. Ziomek, yo, oddam ci Majka, dawaj Teo, skończona walka.
Yeah! Murzyn, Jakonn, Kosa, Kosa, Jakonn, Murzyn. Co na to jury? Wybieracie jednego, który wygrał. Jakonn, Jakonn raz. Dogrywka, dogrywka. Jakonn. I kto jeszcze był w jury piąty? Kto był piąty?
Ty byłeś, daj, to wybierz sam już.
Joker byłeś, tak? Kto był? Kto był jury? Ja nie byłem. Wolwi był, spokojnie. Dobra, Adam. To dogryweczka, dobra, ale między wszystkimi czy między kim? Murzyn i Jakonn, dobra, Murzyn i Jakonn dogryweczka. 4 razy 4 zróbmy im.
Kurwa, dawaj z bitem, już się przejadło to 4 razy.
Dobra, zrobię zbite. Dobra, 2 razy po 30 z jednym tematem. Zmiana kolejności, Murzyn był przed Jakonem, więc teraz Jakonn zaczyna. Temat dla obydwu to... Zaległa rata.
Yo, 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 yo. Dobra, nie wiem, ziomek, masz jakiś problem? Zaległa rata, chętnie wypłacę ci bombę. Ziomek, tak naprawdę nie jesteś kumaty, jego freestyle jedynie spisujemy na straty, yo. I kiedy wchodzę i naprawdę wiedzą to ziomy, patrzę na tego murzyna, jest na starcie stracony, yo. I stary, naprawdę mam tutaj datek, bo kiedy wchodzę na bity, ziomeczku, to nie żaden podatek, yo. I kiedy wchodzę, patrzę tutaj na murzyna. Chciałbym być koleś, kurwa, na wyżynach. Yo, ziomeczku, naprawdę ja bijam tutaj jak na haju. Patrzę na murzyna, patrzę bomby w Bombaju. Yo i stary, tak naprawdę cisnę tego zioma. Założył czapkę, bo nie chcę mieć paducha za kola.
Rata? Yo, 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 yo. I kiedy wpadam, to wiesz, że jestem niezły, dupy są dla niego niedostępne, jak kredyt hipoteczny. Yo, yo, sprawdź to Lewiego, bo ten gościu nie ma wkładu własnego. Yo, yo, nie jestem głupi, datki ziomeczku zbierasz na patelni do puchy. Jeszcze raz i prosty, tak ziomie jesteś kurwa Rumunem, graj na akordeonie. Yo, yo, i tak to ćwiczę i na tej bitwie to ja kurwa wciskam klawisze. Klawisze, no dobra, testuj te leszczu, klawisze byś widział, ale jedynie w pierdlu. Yo, yo, i wpadam w beat, pamiętaj mordeczko, z gadem trzeba dobrze żyć.
Siema gad! Yo, ej, dobra, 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 dobra! Yo, i tak naprawdę to jest kurwa rozkminione. Trzeba z gadem dobrze żyć, dlatego mu zbiłem pionę! Yo, jadę tutaj, sprawdzaj gad. I kiedy wchodzę, to jest snajpa gad. Yo, i ziomek, jaki gad? Murzyn nawija ze mną, myśli, oh my god. Ja pierdolę, ziomeczku, tak naprawdę mogę wersy tworzę, rozpierdolę ciebie, jesteś tutaj tym potworem. Yo i wchodzę, ziomek, mam te style, bo kiedy wchodzę, rozkminiłem tego kurwa murzyna. Nie wiem, czy on się kończy, czy dopiero zaczyna. Ziomek, naprawdę jadę tu na lajcie. Murzyn, ty się kończysz, ale na starcie.
Yo, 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 yo. Dobra, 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 dobra. Yo, jaki gad i będę tak szczery, gdy wpada murzynek, wszyscy mówią goddammit, no właśnie, dobra, ej, jestem dobry i kiedy wpadam, to nie umiesz wlecieć pod bit, nieważne, potwór, ej, sprawdza ziomal, a każda potwora znajdzie swego amatora. Jeszcze raz, gram na bitach, każda znajdzie amatora, ale ty się nie zaliczasz, no właśnie, dobra, tak, wersy składam, załóż lepiej ziomel, nie wiem, maskę do spawania. I no właśnie, Majkiem tak wadem, bo z taką facjatą raczej nic nie pospawasz. Yo.
Okej, Jakonn, Murzyn, Murzyn, Jakonn. Co na to jury? Murzyn raz, Murzyn dwa, Murzyn trzy, Murzyn cztery. Murzyn wygrywa tę walkę!